Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Kryser, witam was już w drugim odcinku G T A Prawdziwe Życie. Nie jestem jednak w stanie powiedzieć, czy wam pierwszy odcinek podpadł do gustu, ponieważ kiedy to nagrywam, to jeszcze pierwszego odcinka nie ma, ale witam was bardzo serdecznie. Witam was Max, bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy inne ciuszki. Pewnie zapytacie się, po co nam torba? Znaczy, nie musicie się pytać, ale tak. Dzisiaj się przeprowadzamy. Będziemy wynajmować od dzisiaj dom. O, przepraszam, niech już sobie pan przejedzie. Yy, więc tak, zamawiam taksi. Dobra, dzwonimy po taksówkę w takim razie. A, ja wam radzę zdać łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, bo dzisiaj nie dość, że kupujemy dom, to jeszcze wynajmujemy motor. Znaczy, źle powiedziałam oczywiście, bo kupujemy y, motor, y, używany jednak, a wynajmujemy dom, więc y, ja już dzwonię po taksi, no i lecimy. A wy zostawcie łapkę w górę i suba. Dlatego mam torbę, bo się przeprowadzamy z tej ru- ruiny. Dobra, słuchajcie, już idę i widzę tego typa i chyba motor. Tak, stoi motor, więc lecę tylko typa, który ma mi sprzedać ten samochód. Więc szybko lecę, lecę. I tak, to jest oto ten motor. Dzień dobry, proszę pana. Więc witam pana bardzo serdecznie. Dzień dobry. Pan jest właścicielem tego samochodu. Chciałbym oczywiście samochód motoru. Chciałbym go kupić. Dobra, w takim razie opatrzmy ten samochód. Oczywiście rejestracja jest z jego jeszcze. Yy, teraz tak, nie pytajcie się. Nie pytajcie się, co to za rzeczy, jakby co. Nieważne. Yy, motor podobnoż jest używany, był dwa razy w naprawie, był dwa razy, był raz zniszczony, był dwa razy w naprawie. I tak, jak będziemy chcieli, to możemy oczywiście sobie przerejestrować. No i cena to... Cena za ten motor to trzysta dolarów, bo jest mega używane. Yy, bardzo już dziesięć lat podobnoż. Jest bardzo, bardzo długo używany ten motor, więc no typie, ja nie podejmuję innej oczywiście decyzji i po prostu kupuję. Tak, dokładnie. Więc co ty na to? I deal poszedł, więc dziękuję panu bardzo serdecznie jeszcze raz. Podziękuję panu bardzo serdecznie za kupno motoru. trzysta dolarów spływa z naszego konta i mamy teraz osiemset dolarów, więc dziękujemy panu za motor. Motor jest już nasz, więc transakcja dopięta. Więc od teraz mamy już motor, więc jedziemy sobie do punktu wynajmu. Yy, do domu, który będziemy wynajmować. On jest całkiem tu niedaleko i lepiej jakbym przestrzegał przepisy. I teraz mamy swoje pojazd. No nie stać nas jeszcze, widzowie, na auto.
Więc y, motor musi nam aktualnie wystarczyć i chyba z jednej strony dobrze, że mamy motor. Dobra, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. Wjeżdżamy tu na autostradę, jeśli to jest autostrada w ogóle. I teraz tak, widzę już nasz dom, yy, który będziemy w tej oto okolicy wynajmować. Nie znalazłem innego bliżej. I teraz tak, to był ten dom. Tak, to ten dom. I właściciel jest chyba w środku, z tego co mi się wydaje, więc zobacz, wejdę do środka, no jakaś butelka, wejdę do środka, albo po prostu znając życie zapukam. Dobra, jest właściciel, yy, on podobno gdzieś tu prowadzi sklep z, z amunicją, podobnoż pracuje, więc yy, odcinkowy koszt utrzymania tego domu będzie pięćdziesiąt dolarów yy, za wynajem. Więc gościu, yy, bo ten dom już nie jest jakiś taki bardzo nowy, więc no widać to zresztą od zewnątrz, więc yy, ja podejmuję umowę, dziękuję bardzo serdecznie. I dziękuję bardzo serdecznie. Tamten typek sobie pojechał, mamy nawet do dyspozycji ten garaż na dwa pojazdy, więc super. Więc teraz y, czas zobaczyć środek tego domu i się przygotować do pracy. Nie wiem, czemu tu przy wejściu są zaraz schody, ale nieważne, Mike, to jest G T A. Ale dom wygląda, no jak dom. Każdy dom. Y, co tu robi Dennis Clinton? Nie będę nawet zwracał. Ale to jest nasz dom. Jak widzicie, nie jest zbytnio zadbany, ale mamy coś. Zobaczmy tutaj. Pokój. No dobra, pokój jak pokój. No syf się został i mamy podobno nic tu nie przemeblowywać. Znaczy z, wyrzucać. I łazienka. No dobra, spoko, więc ja bym rozłożył ciuchy do szafy i będziemy ruszać do roboty. Jeszcze zanim rozpoczniemy, to zobaczę, jaki jest ten garaż. Dobra, przebrałem się w takie dziwniackie spodnie, więc lecimy, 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 wychodzimy z chaty. Też jak mówiłem, co się dzieje? Jezus Maria. Jeszcze bym zobaczył ten garaż, więc idę go na szybciocha zobaczyć. Garaż wygląda tak. I tu jest chyba przejście do domu. Nie, czy coś jest? Halo? Jakieś drzwi się otwierają, ale... Tu coś jest, ale... Jakieś drzwi... Nie wiem, nie mam do nich kluczy. Dobra, tu będziemy sobie przechowywać pojazdy. Dobra, idziemy, bo nie ma czasu. Dobra, jestem, dojechałem już, więc skręcamy sobie na faremkę, jak zawsze. Yy, to nie wujoszet. Jaki wujo? Cały czas mówisz o wuju, szef to jest, przepraszam. Więc jesteśmy już. Jedziemy szybko.
Jestem debilem, bo się prawie zabiłem. O Boże. Kamę szefu... Szefa! Już poprawiam się. Muszę gdzieś zostawić motor, tak żeby wiadomo, nikt go nie ukradł, wiadomo, to... To nie Polska. Znaczy w Polsce też kradną, ale nie tak. To, wiecie, co ja z tym motorem zrobię? Może po prostu go podstawię pod stary dom braci O'Neill i niech tu se stoi. A my idziemy do roboty. Ja przyszłem, ale nikogo nie ma. Nie ma wuja, nie ma nikogo. Wuja szefa! Sorki, widzowie. Ogólnie chciałem wam powiedzieć, że takie odcinki długo się nagrywa. A nie, jednak jest, dobra. Dzień dobry. Witam, witam bardzo. Dobra, coś się pobagowało. Ale co ja mam dzisiaj zrobić? Co ja mam dzisiaj, szefciu, zrobić? Dobra, już wszystko wiemy. Nie wiem, coś dzisiaj był jakiś zły. Nie. Wuj! Ja przepraszam, widzowie. Możecie policzyć w komentarzu, ile razy już powiedziałem wujo. To jest jakiś inny typ, kto... A, do niego miałem się zwrócić ogólnie, więc... Cześć. No, dobra, więc poszedł. Może po prostu go... Dobra, naszym zadaniem jest wziąć samochód szefuncia. Ogólnie już ten samochód oddałem, jakby co. Nie wiem, o co chodzi, ale robimy to. Dostajemy za to pieniądze, więc to będę robił. Auto wzięte, więc jadę. Yy, tylko tak, żeby je nie rozwalić, bo jestem debilem, jak to już raz, nieraz pokazano. Więc jadę szybko po jedną rzecz. Przecież ja bym zabił prawie tą krowę. Krowo, ty głupia jesteś! Dobra, nieważne, zapomnijmy o tym, co tamto się stało. Jedziemy zrobić to, co mamyśmy zrobić, czyli dostarczyć pewne papiery, źle znów powiedziałem, przepraszam najmocniej. Dostarczyć pewne papiery. Sarna. Jeleń! Jadę z powrotem. Teraz tak, yy, godzina dziesiąta dwadzieścia jeden. Więc jadę. Eee! Dobra, muszę zacząć patrzeć, jak jadę. Ale zresztą po drugie jestem już na miejscu. Nie wiem, czemu mi pull me over nie działa. Jak wiecie, jak bardzo wstawić pull me over, tak żeby bardziej łapało, to napiszcie mi w komentarzach. A ja idę po jakieś papiery, które mam wziąć podobnoż. No ale tu jakiś motor stoi. Albo tu miałem dostarczyć, więc... Um... Halo? Jest tu gdzieś wejście w ogóle? Co to jest w ogóle za budynek? Trochę dziwny budynek. Nieważne, dobra. Trzeba znaleźć wejście. Ja chyba zgubi... Dobra, tu jest wejście. Odesłali mnie i kazali mi jechać tutaj.
Yy, znaczy nie tu, Boże, tylko tutaj. Coś czuję, że to może się źle skończyć. A jak mówię, jak wiecie, jak bardziej ustawić pull me over, żeby bardziej działał. Tak, żeby policja się... Chyba że nie da się tak zwykłym N P C-tem, bo Franklinem próbowałem i też jakoś nie chciało, nie wiem czemu. Ale dobra, idziemy pod ten adres, bo ten adres jest bardzo daleko stąd. Dobra, przepraszam, ale złamę regulamin i pojadę sobie tak. Ym, I teraz tak, jedziemy po wybrzeżach. Powiem szczerze, żeby naszym motorem jechałoby się szybciej. Ogólnie dajcie znać w komentarzach, może ja bym zmienił w tym samochodzie rejestrację. Dajcie znać w komentarzu nazwę na naszej rejestracji. Kryser na przykład, albo daj suba, albo jakieś inne tablice na przykład z jakimś napisem. Daj znać w komentarzach, w komentarzu, więc... A twój komentarz znajdzie się na naszym pojeździe w serii, więc... Dobra, dzień dobry, dojechałem. I tak, muszę tu wjechać, albo wjeżdżamy, dobra, wjeżdżam na teren. Wjadę na teren. Wyrwałem! Dobra, mam nadzieję, że nikt się nie... Mam nadzieję, że ktoś tu będzie. Zostanę tu. Ten pies może nas zaatakować, ale to chyba ten dom. Dzień dobry. Dzień dobry.
Fucking socialist country's going to hell.
Co się stało?
They don't need no fucking government help.
Ale dzień dobry, jak... Proszę pana. Proszę się nie denerwować, ja przyjechałem od tego.
Hell of a time growing.
Od mojego szefa. On nie chce ze mną gadać i to chyba mnie on. Trochę szemrane mi to miejsce się wydaje. Nie wiem, mam takie dziwne uczucie. Jest tu ktoś jeszcze? Ale typ się bawi z świniami. Po prostu najzwyklejsze zajęcie człowieka.
I've been seeing some strange images on the infrared telescope the last few nights.
O, ty mi wyglądasz. Dzień dobry. Dzień dobry panu. Witam bardzo serdecznie.
I don't want you to know about the Israeli warships or the new missile launchers on the Vatican's latest
Bardzo pan chudy. Yy, nie, bo nie ma podziurki w nosie. Czy to na pewno... To musi być ten typ! Nie ma innego. Mówił o brodaczu. Coś. To musi być ten. Może on ma jakiś... Rozmawiałem, widzowie, z nimi normalnie!
You wanna fight, huh? Let's go!
Max, uciekaj!
You piece of shit!
Moja czapka! Ale dobra, walić tą czapkę!
Fuck! Well, whoop.
Ja chcę porozmawiać normalnie! Pacify!
Are you about
Pacify! Pacif... Paci! Nie, bo ja nie chcę dzisiejszego odcinku w szpitalu wylądować. Dobra, chcesz się bić? No, halo, no! Porozmawiajmy! Pacify! Paci! Pacify!
Well, whoop.
Ale pacify, proszę! No nie, oni mnie zabiją!
He's a fucker.
Tego chudego!
Pacify, panowie, pacify. O! Nie mam nawet broni, żeby im zagrozić. O nie. Pacify. Porozmawiajmy. Przestań, niech pan przestanie. Porozmawiajmy normalnie. Proszę pana, no ja chcę z panem normalnie porozmawiać. No co? Co pan robi? No nie, oni mnie... Dobra, nie. Oni mnie nie zostawią. <laughs> On sam uderzył tego. Co? Już nie pamiętasz? Yy... Pacify! Pacify! Niech pan ze mną porozmawia, proszę. Już? Uspokoił się pan? Niech pan się uspokoi, naprawdę, proszę się. Nie, nie. Dobra, walić go. Zostało mi się tak mało H P, że postanowiłem uciekać. Ja już mam dosyć. I typy się rzuciły na mnie po prostu. Ja nie wiem, o co mi chodzi. Ja wracam jak najszybciej do domu. Co ja robię? Zniszczyłem. Co ja robię? Dobra, powiem najwyżej, że to oni byli. Nie wiem, że rozwalili furę. Nie wiem, o co chodzi totalnie. Pół mio... Już przekraczam pół milioner, oni mnie mają gdzieś. Naprawdę. Policjo. Niektórzy ludzie są po prostu w G T A dziwni i nie są poważni, ale nie wiem, co ma szef z nimi. Ale ja nie dałem rady i uciekłem. Może tam później wrócimy, żeby pogadać sobie jak ludzie. Zresztą dajcie znać, czy co o tym myślicie ogólnie, o tej o tym zdarzeniu, czy coś będziemy robić, czy coś na ten, zrobimy z tym? Czy zgłosimy tych typów o pobicie? Bo w zasadzie porządnie żeśmy oberwali. Ja teraz jadę jak najszybciej, bo nie wiadomo, co te ludzie mają w głowach. Mogą nagle przyjść nam wpieprzyć, za przeproszeniem. Więc dobra, ja skręcam jak najszybciej i jadę na chatę. Znaczy nie, bo jeszcze pracę mam i dzisiaj nie powinniśmy za nic dostać pieniędzy, bo nic nie zrobiliśmy praktycznie. Więc y, przynajmniej żeśmy to pięćdziesiąt dolarów dostali. W ogóle mamy dziś teraz stan konta siedemset pięćdziesiąt dolarów, bo zapłaciłem pięćdziesiąt dolarów te, dzisiaj za wynajem, już dzisiejszy. I tak co odcinek będziemy. Ja bym dzisiaj jeszcze udał się fryz- do fryzjera. Nie wiem jak wy, fry- widzowie, ale ja bym poszedł do fryzjera jeszcze dzisiaj. Ale tak, dobra, najpierw jedziemy odstawić auto i powiedzieć o tej całej akcji.
Ale źle pojechałem. Więc będziemy musieli zawrócić. Nie wiem, dajcie znać, czy zgłosić ich na przykład, albo co z nimi zrobić. Teraz poczekam do publikacji tego filmu. Ej, właśnie, jak wstawiam ten film, to są wakacje. Jak wam wakacje lecą, ziomki? To macie zadania bojowe. Napiszcie w komentarzu, yy, tak, na przykład, y, jakie może być tablica rejestracyjna naszego samochodu, albo po prostu... No i co myślicie o tej sprawie? Mój motor chyba tam stoi, nie widziałam porządnie. Zostawię y, auto i idę do wuja. Oni w ogóle, czapka tam się moja została i widzę, że stoi. Dobra, lecę do niego. Dobra, powiedziałam mu wszystko i powiedział, że on to sam załatwi, a ja mam robić. Która godzina? piętnasta czterdzieści pięć. Kawał czasu na to zleciał. Wujo się martwił, co się tam dzieje. Szef! Zresztą wiecie, szef nas traktuje po prostu jak kolegów, bo jesteśmy do niego przyjaźnie nastawieni, nie mamy do niego problemów i że zawsze wszystko zrobimy. Takie pogłoski chodzą od pracowników do innych. No i samochód, powiedziałem mu, że to byli oni, więc jedyne zadanie, jakie mam zrobić, niestety dzisiaj on mi wybacza i da mi tylko jedynie pięćset dolarów, ale jedyne zadanie, jakie mam zrobić, to zawieźć samochód do tego mechanika. Więc ja mu zawożę ten pojazd do mechanika najbliższego, do miejsca, w którym ma zabrać mechanik pojazd. I będziemy, no i pójdziemy do tego fryzjera. No i zajmiemy się. Dobra. Rozmawiał podobno ze swoim znajomym i on jest mechanikiem i mu to zrobi. No nie uważam. Zaraz zobaczymy, czy ten w ogóle... Dobra, ja muszę uważać. Fajnie by było, jakby pół milower naprawdę działał. I mamy go zaparkować, ten samochód tu. Więc tak, parkujemy. I mówimy dzień dobry, my chcemy...
Use a cold Patriot right about now.
Yy...
Whatever.
To chyba on. Nie wiem, on coś pije, jakieś piciu. Yy...
Hello.
I... Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dobra, powiedział, że tym się zajmie, więc dobra, ja będę leciał, lecimy, oddać auto. No i pięćdziesiąt dolarów na naszym koncie, więc mamy równo osiemset dolarów. Więc tak, lecę po motor i wracam, i jedziemy do fryzjera. Dobra, idziemy. Po... Galanci dzisiaj dostaliśmy, ale trzeba zjechać do fryzjera się obciąć, no i odpocząć, bo galanci dostaliśmy w zasadzie. Trochę połamię przepisów, zresztą pół mi over nie działa.
Więc y, dzień dobry, pani fryzjer ma zamknięte. Dobra, fryzjerka zaraz przyjdzie i ona nas obetnie na krótko. Już się boję, jak to będzie wyglądało, ale zaraz przyjdzie. Zobaczymy, jak będziemy wyglądać.
A few moments later.
Dobra, y, obcięty. dwadzieścia dolarów spływa z mojego konta, więc mam siedemset osiemdziesiąt dolarów. A wyglądam y, tak. Y, tak, wyglądam tak. Mam taką, więc pan już zapłacone, dwadzieścia dolarów, a więc my wracamy do domu. Trochę nam zeszło, jest godzina osiemnasta dwadzieścia dwa. Ja już kieruję się do domu. To sobie tak przyjedziemy. I motor sobie wstawiam do garażu. O, zaczyna padać. Więc ja bardzo wam serdecznie dziękuję za drugi odcinek G T A Prawdziwe Życie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i napiszcie, jaka ma być rejestracja tego motoru. I pomysł na rejestrację tego motoru. Zaczyna padać, yy, trudno. Zaraz on pójdzie do domu. Zostawcie łapkę w górę i suba, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Dajcie też znać, co myślicie o tej całej sprawie. A ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, suba, dzwona. No i cześć!